Mylimy tak się na
Nie trzeba, to oni są...
Pani, ale ma pani tych orzechów, ja cię kręcę.
To pani sama zbierała te orzechy?
Siostra mi zbierała.
Aha, to, ale tu mieszka z panią? Czy nie, nie, to tylko tak przychodzi do pani.
Nie, ale ja miałam na oczy teraz operację, nie wolno mi się schylać.
A no.
No, także ona to zbierała.
To pani tu ile lat mieszka w tej chałupce, całe życie, czy nie?
Nie, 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 ja na Śląsku pracowałam, tylko potem jak mamusia została sama po śmierci tatusia, to tu się przeniosłam.
Aha. Aha, to pani dopiero tutaj. A gdzie na Śląsku, w którym miejscu?
W Gliwicach.
A, Gliwice.
No, ale to teoretycznie w Gliwicach, a ja miałam taką pracę, że po całej Polsce jeździłam.
A. No ale gdzieś trzeba mieszkać, żeby...
No to tam mieszkałam, ale na wyjazdach.
No, a ciągle na wyjazdach.
No.
A i tu pani tylko jedno okno zmieniła sobie, żeby tu gdzie pani siedzi w zimie tylko.
Tu siedzę w zimie, bo wie pan,
A tak to już tyle pani starczy.
nie, wie pan co, ja pracowałam w budżetówce, w instytucie. To tam zarobki były głodowe.
Mhm. Mhm.
No jak poszłam na rentę, bo najpierw rentę miałam, a potem emeryturę, to mam małą emeryturę.
Czyli emeryturę. A. A. No, co zrobisz?
No, tak, co zrobić, życie jest brutalne. No, także.
Taką sobie pani pracę wybrała, że pani słabo. Ale też i dużo lat pani pracowała, dużo, czy nie?
Dużo, ale wie pan co, to nie to, że wybrałam. No poszłam do takiej pracy, co mnie ciekawiło.
No tak. No ciekawe.
A to człowiek myśli jak młody o tym, no wie pan, teraz inaczej,
A no to, no. A no to nie, no różne są prace, no.
ale jeszcze panu powiem, że wtedy to nie było tak wyboru.
No.
Ja miałam stypendium, wyście przyjechali?
Nie, nie, to tam, no to tamta firma, to nie ja. Do tego te wodociągi przyjechał, koparką. Materiał przywieźli tam do tego.
Aha, a pan nie w MPK pracuje?
Nie, nie, ja tylko taki tutaj przyszedłem się popatrzeć, jak robią.
Aha. A fotoreporter zdjęcie amatorski i będzie w Kronice Bocheńskiej.
Fotoreporter taki amatorski. No nie w Kronice, ale tam gdzie indziej.
A pan gdzie pracował całe życie?
Na kolei.
Okej. To już na emeryturze, nie?
Tak.
Na kolei to też były zarobki jak cholera wysokie.
No ale no wysokie to. Co z tego wysokie, ale ktoś ma poparcie w dyrekcji, to ma lepsze, albo...
No.
A kto ma słabe, no to jest tak minimalnie, dostaje tylko tak.
Tak. No. To u nas przynajmniej było tak, że była dobra dyrekcja, tylko to były odgórne stawki, bo to w zależności od tego, ile lat się pracuje.
No ale inni dostawali co to po 25 latach pracy jakieś medale, jakieś coś, a ja 35 lat pracowałem i żadnego medalu, nic nie dostałem.
To ja też nie dostałam.
Nic.
Ja też nie miałam.
A inni tam zaraz medale, nie wiadomo jakie, tam jaki zasłużony, nie wiadomo co.
Tak, odznaczenia. No, no. Ja mam patent, który nie zastosowali, bośmy nie dali w łapę temu, od którego, bo to trzeba było wdrożyć potem.
No tak to jest.
I wie pan co, jak ktoś był uczciwy, to miał tyle.
No, no.
<laughs> No.
No to teraz pani uczciwie mieszka.
Teraz mieszkam w jednym okienku szczelnym.
No ale musi pani płacić podatek od tego domu, od ziemi do urzędu miasta.
No, no, no.
No i to też będzie, to palić w piecu musi pani, żeby to jakoś przezimować, żeby przezimować.
W kozie palę. A wie pan co? Tu było zawsze na górce zimno, bo niby drewniany dom, ale na górce zimno. No i...
No trzeba dobrze palić. Nie, niby drewniane też jest niby cieplejsze coś, ale to... No z wierzchu, bo to jest drewniane, a z wierzchu tak są tylko tak jest polepiony, takie, że wygląda tak, nie?
Ale...
Bo tak resztę widać drewniane, czy strop to.
Tak. Drewniane, ale wie pan co, bo gdyby to były inne czasy, jakby to ocieplił, ale styropianem bym nie chciała, wełna mineralna bardziej jest naturalna.
No. No nie. No wełną trzeba. No ale co zrobić?
No nie, to
Wszystko kosztuje, każdy kawałek materiału.
kosztuje, to mamusia jeszcze ze swojej emerytury i mojej, jak byłyśmy we dwie, no to...
No to tu pani jeszcze okno to pani finansowała.
A to już po śmierci mamusi ja
No, no, a tam też dalej też pani ma okna? Czy drzwi nowe też pani wstawiała, czy coś? Nie.
wstawiałam, tylko to tak kolega robił, że widzę, że tam się odłupuje trochę.
No to widocznie taki, tak kolega taki był.
No. Nie, on uczciwy tylko...
No ale słabo jakoś.
Tak, bo on to no...
Myślał, że będzie dobrze.
Myślał, że będzie dobrze. Nie, nie mogę powiedzieć, żeby był taki, wie pan.
A, no.
A pan w Bochni pracował na PKP?
No, w Bochni mieszkałem, to też w Bochni zaczynałem, a potem wszędzie po różnych stacjach, gdzie potrzeba, to tam się pracowało.
Aha, no to ja, wie pan co, ja co tydzień jeździłam, to jest 144 kilometry z Gliwic do Bochni.
Dojeżdżałem, no. Aha.
Co tydzień.
Aha, tak w poniedziałek i w piątek czy w sobotę wracała pani, czy ja?
Nie, w sobotę jechałam i w niedzielę w nocy wracałam.
Aha, no, aha, do domu tylko na sobotę, niedzielę i z powrotem.
A nie chce mi się nawet tam iść.
I z powrotem tam. I tak.
Oni już w ogóle mają te z gliny całe te buty, piękne służbowe ubranie.
No co zrobić, no to?
Jak dziki w tych wodociągach, pani. Jak dziki to jest niewdzięczna robota.
No co zrobić? Gdzieś trzeba robić, no. Jak się nie podoba, trzeba iść gdzie indziej.
Roboty dwa, o to właśnie.
No.
Nie za takie pieniądze, 2000.
To jak pani imię można zapisać? O, jak jest tytuł jaki wam pani dać?
A co pan chce tutaj?
Nie, imię tylko pani.
Ale po co?
No żebym wiedział, gdzie pani, jak się pani... No nie nazwiska nie chcę, tylko imię.
Niedobrze, ale pan będzie te zdjęcia gdzieś tam.
No, nie, na zdjęcia u mnie będą.
Krystyna.
Krystyna, no dziękuję.
O Jezu, muszę iść.
No to nawet dziękuję za wywiad.
<laughs> A bo pan nagrywał.
No, już zapisane.
O,